Drogie dzieci, będzie bajka o trzech świnkach, zwanych także prosiętami. Oto one w pełnej krasie, w głowie im tylko zabawy.
My jesteśmy świnki trzy, świnki trzy, świnki trzy, a tam w lesie wilk jest zły, wilk jest bardzo zły. My jesteśmy świnki trzy, świnki trzy, świnki trzy, a tam w lesie wilk jest zły, wilk jest bardzo zły. My się wilka nie boimy, bo się w bokach swych schronimy. Niech więc smyka wilk do lasu i nie traci tutaj czasu.
O przyszłości nie chcą myśleć, a to przecież ważna sprawa.
Ciągłe wcopy, ciągłe figle. Tak od rana do wieczora. A ja mówię, czas dorosnąć, bo to już najwyższa pora. Gdzie będziecie, świnki, mieszkać? Czy już domki swoje macie?
Nie.
Kiedy wreszcie o swą przyszłość zadbacie? Już jesteście całkiem duże. Mieszkać same więc możecie. Idźcie w świat, znajdźcie miejsce. Swoje domki pobudujecie.
Ale mamo, czy musimy? Mi się nie chce nic budować. Ja się chcę, droga mamo, w chlewiku jeszcze chować.
O nie, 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 mowy nie ma. Tu jest ciasno. Wszystkie się nie pomieścimy. Idźcie w świat.
Trudno, chodźmy, coś razem wymyślimy.
My jesteśmy świnki trzy, świnki trzy, świnki trzy, a tam w lesie wilk jest zły, wilk jest bardzo zły. My jesteśmy świnki trzy, świnki trzy, świnki trzy, a tam w lesie wilk jest zły, wilk jest bardzo zły. Bo nie znajdzie wilk śniadania, nie zje wilk ze świnki dania. Niech wilk
Poszły świnki miejsca szukać. Pierwsza szybko się zmęczyła.
Już nie mogę. Tu zostaję.
Pozostałym oświadczyła.
Nogi bolą mnie ogromnie. Nie chce mi się już wędrować. Patrzcie, tu jest dużo słomy, z której domek mogę wybudować. Szybko pójdzie, mało pracy. Raz, dwa, trzy sobie z tym poradzę. Zwłaszcza, że taka piękna pogoda.
I buduje.
Ja zbuduję mały domek, niechaj tylko znajdę słomę. Dom słomiany starczy mi, bo są przecież ciepłe dni. Ciężko nie pracuję, czasu nie marnuję, bawię się i śpiewam, dni wesołe miewam. Ciężko nie pracuję, czasu nie marnuję, bawię się i śpiewam, dni wesołe miewam.
I faktycznie świnka bardzo szybko dom swój zbudowała. Jak tylko go skończyła, to do środka się schowała. A dwie świnki poszły dalej i się wkoło rozglądały. One także dobre miejsce na swój domek znaleźć chciały. I tak doszły aż do lasu.
Popatrz, jakie piękne drzewa! Słyszysz, jak na ich gałęziach ptaszek trele swoje śpiewa? Tutaj będzie moje miejsce! Tutaj dom swój wybuduję. Mój drogi bracie, ja się bardzo dobrze tutaj czuję. Dom postawię z desek cały. Pracy przy tym nie ma dużo. To jest dla mnie dobre rozwiązanie, bo mnie takie prace nużą. Kilka gwoździ. Desek trochę. Dom postawię do wieczora. Potem resztę mego życia spędzę tutaj na zabawie. Buduję.
Ja zbuduję swe mieszkanko, żeby mieć wygodne spanko. Tu patyki, drewno mam, do wieczora skończę sam. Ciężko nie pracuję, czasu nie marnuję, bawię się w zabawie, lepiej żyć ciekawie. Ciężko nie pracuję, czasu nie marnuję, bawię się w
Wzięła świnka się do pracy. Wychodziło to niedbale, ale muszę wam powiedzieć, nie przejęła się tym wcale. 2 godzinki to zajęło, domek świnka postawiła. Potem w domu swym zasnęła. Bo zmęczona bardzo była, a tymczasem świnka trzecia dalej sama wędrowała i swojego na tej ziemi miejsca wciąż szukała, aż dotarła na skraj lasu.
Tutaj domek swój zbuduję.
Świnka tak postanowiła.
Kupię cegły i dachówkę. Jeszcze cement i zaprawa. Wszystko musi być porządne. To jest dla mnie ważna sprawa. Dom solidny sobie zrobię, żeby mieszkać w nim przez lata. Nie ze słomy i nie z drewna, tak jak u mojego brata. Dużo siły włożyć muszę. Lenić się nie mogę wcale. Tu od rana do wieczora praca musi iść wytrwale.
Pracowała świnka dzielnie, w dni i w noce, bez wytchnienia.
Ja zbuduję z cegieł domek, niechętnie tu znajdę wodę. Muruję szybko sam, bo cegiełki równe mam. Ciężko ja pracuję, czasu nie marnuję, cegły, czarki, woda, domek to swoboda. Ciężko ja pracuję, czasu nie marnuję, cegły, czarki, woda, domek to swoboda.
Bardzo przy tym się starała, nic nie było od niechcenia. Postawiła dom porządny, bardzo przy tym się zmęczyła, ale efekt był wspaniały. Więc się świnka w nim cieszyła.
Hurra!
Teraz sprawdźmy, co tam słychać u znajomej świnki naszej, która domek ma ze słomy, wszystkie ściany oraz daszek. Ale co to? Co się dzieje? Patrzcie, patrzcie, wilk się skrada!
Dmucha w domek, a ten czynność siły całe swoje wkłada. Dom zniszczony. Biegnij, świnko, biegnij szybko. Czas ucieka, wilk jest głodny. I pobiegła mała świnka w stronę domku drewnianego. Pukała, stukała mocno do drzwi brata swego.
Puść mnie, puść mnie, wilk nadchodzi! Cały domek mój zniszczony. Katastrofa budowlana, a on jeszcze nieubezpieczony.
Coś takiego, chodź szybciutko, bo jest cały desek cały.
Obie świnki się ukryły, bo się wilka bardzo bały. Zaraz potem wilk nadleciał, dom obejrzał dookoła.
Wyjdźcie, świnki! Nie, wyjdźcie stąd!
Nie, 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 nie.
Głośno wilk do świnek woła. Ale świnki wyjść nie chciały, więc wilk znowu w domek dmucha.
Odejdź, przestań, idź stąd, wilku!
Ale wilk wcale nie słucha. Domek runął, świnki w nogi. O, już widać piękny domek, w którym mieszka trzecia świnka. Są, dobiegły, drzwi zamknęły, wreszcie razem jest rodzinka. Wilk pod lasem się zatrzymał. W okna patrzy i zagląda.
Domek z cegieł. Mocny. Trwały. Nic nie jest stracone. Jeszcze dziś mogą świnki być, słuchajcie, zjedzone.
Nabrał wilk powietrza w płuca. Dmuchnął silnie, z całej mocy. Świnki trzęsą się ze strachu i wołają w głos.
Pomocy!
Bez obawy! Spokój, cisza! W moim domku jest bezpiecznie. On się nas tu nie pozbędzie.
Wilk próbował jeszcze długo zburzyć domek, lecz nie zdołał. Bardzo był zdenerwowany i do świnek tak zawołał.
Nie! Suszarkę wezmę. Spróbuję. Idę sobie. Nie dam rady. Choć to wstyd już niemały, że takie świnki mnie pokonały. Swoim sprytem małe świnki. Kto to widział, żeby świnka taki domek pobudowała? I przyznam, i podziwiam. Pracowita ona była.
I wilk odszedł, już nie wróci. Świnki razem zamieszkały w murowanym, trwałym domku. Wilka już się bać przestały. Powiem jeszcze wam w sekrecie, że dwie świnki się zmieniły. Razem z bratem budowlaną firmę swoją założyły. W okolicy najsolidniej właśnie one budowały i terminów wolnych wcale na 2 lata już nie miały.
Posłuchajcie, drogie dzieci, być leniwym nie popłaca.
Jak coś robisz, rób dokładnie. Wszyscy będą cię podziwiać. I nie jeden grosik wpadnie.